Siemano, z tej strony Sabron dwadzieścia dziewięć, a to jest Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, pierwsza odsłona tej rosyjskiej produkcji. Teraz wyszła niedawno druga, oczywiście na konsolę i komputer. Ja sobie, my sobie zagramy w pierwszą część. Co my tu mamy? Twórcy, kontynuuj, wyjdź, bardzo fajne menu takie interaktywne, nowa gra, opcje wczytaj.
Что-то я не удивлен.
Oczywiście zagramy od rozdziału pierwszego, początek wyprawy, ponieważ prolog już y, cztery razy przechodziłem, więc sobie walniemy początek wyprawy, ok, jeden i enter, kontynuuj. Czy na pewno chcesz y, nadpisać poprzednie dane? No dobrze, tak, tak. Jest. Mamy wczytywanie i obraz.
Хантер не вернулся.
Hunter nie wrócił, nie było łatwo znaleźć wymówkę, żeby opuścić stację i wyruszyć do Polis, ale przecież złożyłem obietnicę.
Сбежать с вэ дэ эн ха мне было непросто, но я ведь дал ему слово. На следующий день к Рижской уходил караван.
Dowiedziałem się, że nazajutrz do Ryskiej wyrusza karawana, której brakuje strażników.
Караванщик набирал охранников.
Zgłosiłem się na ochotnika. No okej. Czyli mamy pierwszą misję.
Стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза.
Jakaś muzyczka biega do, nas, do naszych uszu.
Я к маме.
O, nareszcie, jak zwykle się nie spieszysz.
Наконец-то! Ты, блин, в своем обычном темпе, да?
Dobra, bierz sprzęt, spotkamy się na peronie. Czekają już na nas.
Ладно, хватай шматье вооружения и на платформу.
Aha, Artem, niczego nie zapomnij.
Они уже заждались. Я буду там и смотри, ничего не забудь.
Spoko, ziomuś. Zaraz do ciebie dotrze. <clears throat> Dobrze, budzi-, budzimy się oczywiście w tym metrze, zaszcz-, zaszczuci biedna ludzkość, ponieważ na zewnątrz jest apokalipsa. Właśnie zdobyłeś swoje pierwsze naboje wojskowe. To wywodzące się z czasów poprzedzających kataklizm. Ładunki są niezwykle cenne z uwagi na jakość wykonania swą moc obalającą. Amunicja wojskowa to również waluta, którą w sklepach zapłacisz za broń i wyposażenie. Można ją także wymieniać na zwykłe naboje. Naboje wojskowe to towar niezwykle rzadki. Można je rozpoznać po nieskazitelnej, błyszczącej łusce. Okej, kontynuujmy. Co mamy na dalej? Hmm, jakiś ten. Nie wiem, co to jest. No dobrze. Zobaczmy. Jeśli nie wiesz, gdzie się znajdujesz lub chcesz sprawdzić swój kolejny cel, naciśnij M. Otworzysz dziennik. Ok, naciśnijmy. Dziennik. Wciśnij L B, aby zapalniczkę zapalić. Aha, najpierw sobie zapalmy. O, i teraz wszystko widzimy. Udaj się do Polis, odszukaj stalkera, zwanego młynarzem. Opisz sytuację na W, poproś o pomoc. Karawana. Weź sprzęt ze zbrojowni na stacji. Ok. Czyli wszystko już wiemy. Kolejny raz M wciśniemy i gitara. Co tu jest? Hmm. Widzę, że w ogóle jesteśmy tymi. Jesteśmy osobą, która lubi sobie pograć muzyczkę ładnie. Mhm. Pokój jest bardzo fajny. Tu mamy jakieś widokówki, pocztówki. No nic, no nic. Jeszcze coś do zebrania jest. Lampkę możemy włączać i włączać. Na E. Aha, na E przycisku jest. Dobra. Wychodzimy stąd. Na E jest interakcja. Cześć.
Извини, Артем, тут пока закрыто. Только дозорные могут пройти.
Tędy nie mogę iść. No dobrze, pójdę tutaj.
Прекрасно.
Co tu mamy? Tu jakiś koleś jest.
Где ты вообще эту запись нашел?
Gadają żołnierze.
Как же меня
Mm, y, sekundę ludziska, coś jest nie tak. Powinny być napisy po polsku. Zobaczmy. Opcje. Ym, opcje gry. I co my tu mamy? Mm, napisy są włączone, podpowiedzi też. Ok. Sterowanie, grafika, dźwięk. No, wszystko jest chyba dobrze. Wyjść na opcję. No dobra, gramy.
Ладно. А теперь давай нарисуем что-нибудь другое.
Biedne dzieci bawią się same w tych złych czasach.
Ну, например, э, давай нарисуем домик.
A mężczyźni oczywiście są żołnierzami. Dobra, tu jest jakaś kuchnia i oczywiście dużo butelek po wódce, bo Rosjanie lubią sobie dobrze wypić. Jeśli chcesz wyciągnąć i posłuchać dziennik mapy, wciśnij M, ja już to wiem. Okej, tu możemy otworzyć te drzwi. Halo? Niestety nie możemy się tam dostać. Tu sobie rozmawiają kolejni żołnierze z bronią. Dobra, tędy mamy się skierować, a może tu możemy wejść? Niestety nie. To idziemy przed siebie. Okej, jakaś sprzątaczka. Tutaj może wejdziemy. Jest tu jakiś nabój, nabój, coś, jakaś skrytka, nic z tych rzeczy niestety. Po mapie są czasem porozmieszczane te naboje, które możemy kolekcjonować, wykorzystywać jako amunicja lub właśnie środek płatniczy, jak to było wspomniane. Dobra, tu jest pełno żołnierzy, tak? A tu jest strzałka. Hmm. My też możemy pomagać różnym ludziom. Dobra, ty, sprzedasz mi hełm? Okej, w tunelach metra znajduje się placówka handlowa, w których nie stanowią walutę, tak, naboje wojskowe kaliber pięć czterdzieści pięć milimetrów. Można kupować broń na przedmiot. Dobra, aby kontynuować. No, chcę coś kupić. Od ciebie może coś kupię, koleś. Wydłużona lufa poprawiająca celność w średnich odległości. Po podliczeniu zapłacić trzydzieści trzy naboje. Niestety ja mam tylko dziesięć. Zgłoś strzelanie. Rewolwer z tłumikiem. Mm, też mnie stać. Sopka z tłumikiem. Mm, sto. Apteczka za dziesięć. Ja mam apteczki i rewolwer. Dobra, nic nie kupuję. No jak stąd wyjść? Aha, anuluj, okej. Ktoś chce ze mną pogadać? O, tu racje żywnościowe. Fuj, łeb świni, widzicie to? E. Dobra, to jest sam obóz na razie. Tu jest jakiś koleś. No, ziomuś. Aha. Wymiany zapłacić za zwykłą amunicję. Jeden nabój wojskowy, pięć zwykłej amunicji. Mm. Aha, tu będę miał zero na dwanaście z dziesięć. A. Tak, co jeszcze? Nie, no dobra, na razie zrezygnuję z tej wymiany. Ale fajna opcja, okej. Idziemy dalej. Ktoś chce pogadać ze mną? O, Artyom, ty? Aha. Gdzie twój sprzęt? Biegnij natychmiast do zbrojowni. No biegnę, biegnę. Tutaj jest zbrojownia. Halo? Okej, jesteśmy na miejscu. Dobra, rzućmy na to okiem. No spoko, jaką giwerę mi dasz ziomuś? Pistolet maszynowy, uuu, w arsenale. Mało dokładny i koszmarnie się przegrzewa, dlatego nazywany jest sobaką, hehehe. No rzeczywiście, super broń.
Łączymy się z trzecim okiem. Aha, R, dobra. Następnie naboje.
Зарядка для фонаря.
Ładowarka do broni uniwersalna. Do baterii znaczy się. A, przytrzymaj F, aby użyć ładowarki. Otrzymasz dłuższy, silniejszy strumień światła. Dobra, i maska przeciwgazowa.
Аптечки.
Na wszelki wypadek, wojskowy zestaw pierwszej pomocy. Dzięki za apteczkę. Okej.
Хоккей. Хочешь опробовать свой арсенал?
A moje strzelnicy? Nie, dzięki. Nie chcę.
Ну и просто постарайся.
Dobra, no. Okej, no to cześć.
Не высовываться. Окей?
Trzymaj się. Tędy?
Ты думаешь, мы доживем до того дня,
Co tu za żołnierze są? Ktoś gra na sobie radyjku? Znaczy na tym. Taki strażnik yy, na gitarze grają. Dobra, wow, świnie. Widać, że też hodowane są zwierzęta, żeby potem na ubój szły. Okej, zbliżam się do stacji metra. Ty chcesz pogadać? Nie. Artem, ruszaj się. No jestem, jestem. Witam, gotowy do drogi. Jasne, ziom. Jedziemy z tym koksem rozdupić demony. Och, jestem gotów. No to ruszamy. Mm, bardzo ciekawa kolej, taka ręcz, ręczna. Trzeba będzie się nie, nie, nieźle napracować. A nie, nie, nie jestem gotowy do drogi. Cholera, tam chciałem iść w lewo, ale dobra. Niczego nie zapomnę.
Все, затарился.
No to ekipa Ameryka. Ruszamy.
Вы на Рижскую едете?
No to wbijaj.
Не подбросите?
O, już się boję, jakieś ciemne tunele metra, o cholera. A my mamy tylko taką prowizoryczną, taki prowizoryczny środek transportu. No, szybciej koleś, a tam coś opancerzeni strażnicy. Dobra.
Остается дома, а нам с вами.
No to pompuj, chcesz z nami jechać, to pompuj, ziom.
Ну, мужики,
Fuck. No.
Ну как?
Kurwa, to jest jakiś górnik, sztygar czy co? Są żołnierze w ogóle. Powinno być ciekawie, a może niebezpiecznie, to chyba nawet lepiej, nie? O fuck, zaczyna się przygoda życia. Dobra. Czyżby jakiś loading? Tak. Pościg. Hmm, w tej misji będziemy gonieni? Pierwszy raz w życiu opuściłem swoją bezpieczną stację. Gryzło mnie sumienie, bo nie powiedziałem oj- ojczymowi prawdy. Nie miałem zamiaru wracać od razu z Ryskiej, ale nie mogłem zawieść Huntera, czyli łowcy tego super takiego komando. No dobra. Zobaczmy, co tu mamy. Udaj się do Polis. No to już znam te zadania.
Метро, наверное, повидал, а?
Dobra. O, tam jakiś koleś biegną. Aha, oni się tym gwizdaniem porozumiewają. Wow.
Большое метро начинается.
To jest jakiś przystanek.
Я раньше частенько в полис ездил, но теперь туда так просто
Wow, życzą nam powodzenia. O kurwa. Aha, tu jeszcze mogą podróżować na nogę, bo to jest jeszcze strefa bezpieczna.
А чё так?
Dobra, ja chcę broń wyłożyć. Nie mogę? Niestety nie.
Все метро соединяет Кольцом.
Mm, Wow, ludzie podróżują. A S, dzięki otrzymasz dłuższy si-, tak, zobaczmy. Czy mogę włączyć? O, to jest to. To jest ta, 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 taka latarka. O, uważaj, ziom! Chcesz być przejechany, idioto.
А эти ребята в последнее время
Gdzie jest ta latarka? Aha, tutaj. Włączam, wyłączam. No dobra.
никого рядом нет.
Zwolnijcie, chłopcy. Co jest, strażniku?
В Алексеевской застрял военный караван.
Utknęła niedaleko, zawalił się tunel czy coś.
Какое-то обрушение туннеля или что-то в этом роде.
Korzystaj z tunelu serwisowego i ominąć.
Так что вам придется ехать по служебному туннелю в обход Алексеевской.
O, cholera. Kurwa, nienawidzę tego tunelu. <laughs> Przejebane mamy. Wiedziałem, że coś będzie nie tak. No nic.
Ладно, Петр.
Sobie bramę, nie będziemy tu tkwić wiecznie. No otwieraj tą śluzę, cholera.
А что в нем такого?
Czyli nie pojedziemy prosto, tylko tam na prawo.
Ну,
To zwykły tunel, może i nie za dobrze oświetlony. Korzystam z niego w zeszłym miesiącu. No po prostu go nie lubię i tyle. O cholera. Czy tam będą cienie? Te takie demony, które mają jakieś psychologiczne moce? To się zaraz dowiemy. O jej. Tylko nie to. Jeb. Czemu to jest tak zamknięte takim tytanowym, metalowym tym badziewską bramą? Dobra, mamy pistolet. Mamy pistolet i mamy też karabin maszynowy. Tu mamy ten zegarek, który odmierza tlen też. Będzie nam odmierzał ilość. Okej. My mamy oszczeliwać tutaj wszystko. Wow, cholera, biegnie jakiś skurwysyn.
Доберемся быстрее.
Są te demony. Fuck, celownik na czerwono widziałem. Szybciej, obstawiaj tyły. No dobra, dobra. Mam naładowaną. O, teraz dopiero ładuję giwerę. No, trzydzieści nabojów na siedemdziesiąt, dobra. Fajnie, fajnie ten magazynek wygląda.
Мне тут страшно с ними.
Fuck, jakieś psioniczne mocy. Co to za zielony dym?
С кем это?
O, cholera. Co jest grane?
Не слышишь, как они плачут? Ты про кого говоришь?
Jeb, głowa zaczyna ich napierdalać. Co jest grane? Co jest grane, ludzie?
Борис!
Uspokójcie się. Co się ze mną dzieje? No jedź, koleś! Fuck! What the fuck? Holy shit! Horror survival. Ten co się dzieje? Kurwa, nie wiem! Uaa, wciąga mnie! Ja pierdzielę, co to w ogóle, co to za sytuacja z dupy wzięta? Jakieś psioniczne zaburzenia umysłu. Zobaczmy, zobaczmy. Jeb. Wszystko jest jakimś światłem pochłonięte. Artem! No weź, strzelaj, koleś! Zagrożenie musi zostać, jeśli mamy przetrwać, wyeliminowane bez względu na koszty. Ja pierdolę. Zabiłeś kogoś. Co to za koleś z długimi rękami, jak Slender wygląda. Fuj. Jeb mu ten, zrobi jakąś barierę. Już mamy po, już po kolesiu jest. Okej, teraz my zostaliśmy. Fuck.
Zostaw mnie w spokoju! Straszydło. Jakiś kurde w, w ten gatunek dziwny wyelewował. Kurwa. No, nie mogę tego wymówić. Dup! O! Został zabity. Ciekawe, kto w tej sytuacji zarego-, zare-, zareagował. Słyszałem jakby jakiś pistolet czy jakąś strzelbę, od-, odgłos. Dobra, co się dzieje? Wszyscy są mm, martwi? Nieprzytomni? Tylko ja żyję? What the fuck? Faktycznie. Wszyscy leżą. O ja pierdolę. Obudź się. Don't sleep. Co się dzieje do jasnej cholery? Żyjesz! Żyjesz, dobrze, dzięki Bogu. Nie jestem tutaj sam. No koleś, zbudźcie się wszyscy na litość boską. O cholera, ja pierdolę. Dobra, gdzie są te demony? Fuck. Gonią nas z tej strony całe stado tych mutantów. O, bo wszyscy zginiemy. Giń, ty kurwo! Dobra, mam jeszcze szesnaście naboi, pierwszy zginął. Teraz ten, motherfucker, bitch! Nażryj się ołowiem. Dobra, drugi rozdupiony. E, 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 e! Szybko naciskaj. Aaaa! Fucking! Mózg rozjebany. Dobra, z noża go zabiłem. Dobra, dzięki za pomoc ze strzelbą. Artem, bierz moją strzelbę. Spooksman. No ładuj strzelbę, holy shit. Dobra, ładuj! Cholera. Ładuj! Dobra, zginął. Czy ja mam ich na dwa tych? Zaraz mnie dorwie. No kto cię dorwie? Spokojnie, ziomuś. Prawy, lewy przycisk myszy. Gdup, jeb, jeb. Dobra, padł. Oszczędzaj amunicję. Spoko. Jeb, jeb. Jeszcze mam dwadzieścia pięć nabojów. dwadzieścia trzy i dwa w magazynku. Dobra. Cholera! Frajer! Ładuj! Prawie dotarliśmy do blokady. Teraz ten, ten skurwiel. Jeb! Jeb! Padł. Okej. Boże, jesteśmy na miejscu. Fucking shit! Giń! Oła! Dostałem! Spadam! Spadam! Ratujcie mnie, ludzie! Fuck! Krew się leje! Zostawcie mnie! Znaczy, <laughs> nie zostawcie mnie, czekajcie na mnie. To ja się schowałem. Jeb! Całe stado za nimi pobiegło. Kurwa, tamten gdzieś się wrócił. O ja pierdolę. Ale miałem szczęście. Dobra, co jest grane? Muszę biegnąć za nimi. Biegnę, ładuj!
Biegnę do was. Dobra, zabiłem go. On żyje do mnie, szybko, biegnę! What the fuck? Udało się, daj mu szansę. Dobra, płoń, miotacz ognia! Zajebiście. Dobrze jest, jest dobrze. Dobra, pistolet w razie czego nic. Udała się misja. Okej.
Горячая ночка, а?
Musi, musi, muszę się napić.
Пропустить по стаканчику не помешает.
Dobra, ten przeżył, dobra. Dziadek żyje i mój ziomuś żyje, udało się. A nie, tam chyba jednego porwali po drodze. Dobra, rozdział drugi, Bourbon. Wow.
На моем пути рижская.
Stacja Ryska była moim pierwszym przystankiem, ale musiałem się rozstać z karawaną. Wypiliśmy więc za to, że udało nam się przeżyć. Wódka nie zagłusza strachu przed samotną podróżą do Polis. No wiadomo, jesteście silnymi mężczyznami. Wow, wychowanymi w tych warunkach takich, cholera.
Ладно, мужики, давайте выпьем за нашего Артема, которому ни чудище, ни аномалия нипочем.
Mm, wypijmy za naszego przyjaciela Artema, któremu, któremu nieustraszone potwory ani anomalie.
За Артема!
Nieustraszne. No.
За кого напьемся?
No pijcie za mnie.
Чувак, за тебя, Артем.
O, też się napiję wódeczki. Dobra, jest. O, szczelba fajna.
Черт, если бы не ты, пацан, от нас бы мокрого пятна не осталось.
Artem, gdyby nie ty, skończylibyśmy jak siekana kapusta, zasługujesz na medal.
Пюпору медаль дать.
Mhm. Fajnie.
Медали нет, но есть патроны.
Trochę amunicji.
Держи.
Dzięki, przyda się, przyda się.
Твое здоровье!
Dzięki. Obyś był zdrów. Nie ma sprawy, przyjmę ją z dobrocią. Dobra, kolejny kieliszek. I faza łapie. Kapa jest. Impreza biedna, ale zawsze...
Блин, ты что, правда непробиваемый для аномалии?
Dobra, dobra. To gówno seria na ciebie nie działa. Ty...
Посмотрим, непробиваемый ли он для водяр.
Wow, sprawdźmy jak na niego podziała wódka grzybowa. <laughs> Pewnie trzeba to sprawdzić.
Точно, надо проверить.
Jakieś grzybki, halucynki? Ej, ej, co jest?
За удачу и за Артема.
Za nasze szczęście i zdrowie Artema.
За тебя, Артем.
Twoje zdrowie. Jeb, trzecia kolejka. No nieźle, nieźle. Chłopak ma głowę, dobrą. Mm. Jeszcze coś? To działa na każdego.
Спиртяжка что надо.
No, ten się najebał chyba.
Так что там с вами произошло?
Dobra, wstajemy od stołu, grzecznie podziękujemy za zabawę. I pora się porozglądać za jakąś misją. Dobra, naboje oczywiście sobie weźmiemy. Fajnie.
Короче, мы вроде как прошли сквозь невидимую волну.
Gdzieś tu mogą być. Aha, tu mamy ten, światło.
Не отрубились, понятно.
Dobra. Tu jest koleś, wolałbym barmankę. To jest jakaś fajna sucza.
Благодаря тебе у меня сегодня
Cześć, mała.
Это Артем нас спас.
Ach, nieciekawa jest.
Все выдержал, остался на ногах.
Dobra.
Видно, этот тоннель на него не подействовал.
Tu nie mogę wejść. O! Broń, broń! A, nie moja.
Так что он отстреливался, дрался как лев.
No, to jest moja kompania? Nie, to jest ten ziomuś.
Даже как мы добрались сюда.
Tu są moi ludzie.
А я тоже.
No spoko, pogadaliśmy już. Idę dalej. O, naboje, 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 naboje. Jeszcze ktoś ma dla mnie naboje? O, kolejna dziewczyna. Ciekawe, jak tu się mają sprawy seksu. Jaka jest ten w ogóle mm, ludność. Ile jest mężczyzn, ile jest kobiet. Tu, kurde, ludzkość, lud, ludzkość dogorywa.
Вы грубые солдафоны. Как смеете вы препятствовать мне?
Okej, to jakiś jest komandos.
Я имею полное право свободно передвигаться в метро.
Oni mu nie pozwalają wejść. Ktoś chce ze mną pogadać?
И пусть я погибну, зато я сам сделал этот выбор.
Halo? O, to jakiś chłopczyk jest. Dobra, zaraz pobiegnę do ciebie. Muszę się porozglądać też za potrzebującymi.
Что ты сейчас сказал?
Jakiś facet, biedak.
Będziemy tu mieli dylemat, czy rozdawać te naboje komuś, czy lepiej zostać.
Аптечки, фильтры, ножи.
Oni chcą kasę, tak?
Набор туриста.
Здорово.
Kurwa, co ja mam sobie kupić? Broń? A ty?
Патроны не нужны?
No zobaczmy. Kup, sprzedaj, dwa naboje za ten. Nie, ja nie chcę naboi.
Спасибо.
Naboje mnie nie interesują. Teraz zobaczymy, co ty masz do sprzedania. Bronie, tak?
Хороший выбор.
Hmm, mam czterdzieści jeden, trzydzieści trzy.
Наконец-то у тебя будет приличная пушка.
Z wydłużoną lufą. Mam jakiś rewolwer, ten dwadzieścia osiem.
Последняя работа Калашникова.
Mam też maszynówkę, dzięki. Nie robię z wami interesu, chłopcy. A ty co masz?
Как хочешь.
Ulepszenia, rozumiem, do broni.
С этим можно только отдыхать.
Filtr do maski przeciwgazowej nowy. Na razie nie trzeba. Granat ręczny, mm, z lądem. Nóż do rzucania.
Это полезная штука.
Apteczka. No na razie podziękuję.
Ну и ладно.
Idziemy dalej. Gdzieś tu muszą być jakieś może naboje. Znajdziemy. Wow, jacy komandofoki. Ha. Dobra, jakieś naboje są, halo. O, tu mamy, jest! Kolejny nabój do kolekcji. Znaczy zestaw nabójczy. Tu ktoś coś sprzedaje, nic nie możemy przejść. Dobra, wracamy się do tego chłopaka, on najwyraźniej coś od nas chciał. Tylko tu jest, aha, stacja metra. Gdzie jest ten chłopiec? Tutaj, no, co chcesz, ziomuś?
Дрезине сюда приехали? Ты Артем?
Mm, ty jesteś Artem? Jasne, jakiś facet czeka na ciebie na ulicy Czarnej.
Там, в проулке.
Mmm, ciekawe.
Он такой большой, такой страшный.
Wielki straszny nie pachnie za ładnie. Mm, standardowy komandos.
От него очень хорошо пахнет.
Dobra, zaprowadzę cię do niego za jedną kulkę.
Если дашь мне кульку, я тебя к нему отведу, но позже мне пора.
No luz, ziomuś. Daj trochę amunicji.
Запахло хлоркой.
Masz.
Спасибо. Пошли со мной.
No, chodźmy. Chłopak chce zarobić w końcu na życie. Dobra, ty coś chcesz tu. Nie można przejść. Okej, on każe iść tędy, ale najpierw się tutaj może rozglądnijmy.
Эй, чего отстаешь?
Są jakieś kurwa slumsy, masakra. Ci ludzie żyją w takich warunkach. Ciężko to jest naprawdę mentalnie znieść. Okej. Drzwi otwarte.
Догоняй!
Nie zostawiaj w tyle, nie mogę tutaj wejść. Tu ktoś leży. Wszyscy tu są ranni, prawie nieżywi. Cholera. Okej, a tutaj co się znajduje? Możemy gdzieś tu wejść. No, otwierajcie się drzwiczki. Nigdzie nie możemy się dostać. Gdzie jesteś? No zaraz, mały! Trochę szacunku. Ja w końcu już jestem, niedługo będę stalkerem. Okej, idę do ciebie. Rozglądnijmy się tutaj. No, no, można tam wejść niestety, nie? Dobra.
Эй, чего отстаешь?
No idę, ziom. Gdzie ty tam spierniczasz? A to co? Cały w krwi koleś. No biegnij, żołnierzyku. O, o! Naboje jakieś? Nie, to drzwi do otwarcia niestety. No.
Догоняй!
Nie zostawiaj w tyle. A gdzieś tu jakieś skrytki może są. Czy ty tego nie rozumiesz? Ja chcę pozbierać wszystko. O, widzisz, mamy naboje. Warto było troszkę poeksplorować. Gdzie jesteś? W dupie jestem. Nie widzisz, że starsi muszą się porozglądać trochę?
Okej, okej, jest tu coś? Cholera, nie lubię ciemności. Uch. A tu? Ja pierdolę. Jakieś opuszczone pomieszczenia. Jakiś naboi, nabojów szukam, mały. Uspokój się. Cholera, tego nie można przejść. No nic, dobra, wracamy. Oj, zgubiłem się, zgubiłem się, nie, nie, dobra. Idę. Idę. No, ruszaj dupę. <laughs> No, jesteśmy już na miejscu.
Вон он сидит.
To jest on.
Подойди-ка. Ты
Ну ладно, мне пора.
Siadaj.
Артем, да?
Пока.
No dobra, ziom.
Садись.
Siadam.
Меня тут все Бурбоном зовут, и ты можешь звать.
Interakcja z krzesłem. Ludzie zwią mnie Burbon. Słuchaj, muszę się dostać na Sucharecką, żeby coś załatwić, ale ta dziura jest zamknięta.
Слушай, пацанчик, у меня дельце есть на Сухаревской, но эта гребаная станция закрыта.
Znam jednak inną drogą, tak zwane przeklęte przejście, z którego miejscowi boją się korzystać.
Но ее так просто не закрыть, много репутации.
A słyszałem, że to coś z tuneli na, na ciebie nie działa.
Короче, тут есть один проход. Местные боятся его использовать, называют проклятым.
Pomożesz mi? Chcesz iść przeklętym przejściem?
Но я слышал, что вся эта муть в туннелях на тебя не действует, да?
Niech się zastanowię. Mm, zapłacisz mi pewnie, co?
Ну, значит, тебе и проклятый ход нипочем.
No, streszczaj się.
Короче, помоги мне добраться до Сухаревской, а я тебе калаш за это.
Mój czas jest cenny. Dosz- na miejscu dostaniesz mojego A K. Zgoda? Mmm, karabin maszynowy A K.
Договорились?
Mmm, dobra.
Ну вот.
Chętny jestem.
А это тебе аванс.
Oto zaliczka w razie, gdybyś musiał się w coś zaopatrzyć.
На дорожку отовариться.
Mmm, naboje.
Ну чё, готов?
To wojskowe chyba. Gotów? Jasne.
Да нечего сидеть в этом навозе.
Nie ma sensu. No dobra.
Вшей кормить можно и в более гламурных местах.
Daj mi te naboje. Jak ja mam je wziąć? Fasten, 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 fasten. Dobra, mam. Ty kobieto, co tu mi zaproponujesz? Tu są jakieś naboje? Nie. O, tu mam. Dobra. Jest git, tam jeszcze nie ma. Dobra. Gdzie ten koleś poszedł? Hello? Człowieku! Tam idziesz, dobra. Nie mogę cię zgubić. Okej. Co, tędy idziemy? O tyluju.
Владимирский Централ, ветер северный, этапом из Твери зла немерено.
Masakra. Gdzie teraz? Ty chcesz nielegalnie skorzystać z tego przejścia. Żołnierze by cię za to zbiczowali.
Искусство живет вечно.
Będziemy mieli coś, czuję kłopoty przejebane. Dobra. Przesuwaj to. Człowieku. No to idziemy. Niech los nam sprzyja, niech moc będzie z nami. Woo! O ja pierdzielę. Co jest? Sfrizowałem się. Dobra. Zapomniane tunele. No to tu myślę skończymy.
Самая лестная характеристика, которую можно было дать,
Gra wraz z Bourbonem zapuściliśmy się w głąb opuszczonego tunelu. Zacząłem się zastanawiać, czy słusznie mu zaufałem. Jednak bramy stacji były ciągle zaplombowane.
вместе в заброшенный туннель.
Nie wiedziałem, kiedy pojawi się kolejna szansa na opuszczenie Ryskiej. No spoko, jesteśmy wolni, a teraz oczy szeroko otwarte.
Отлично, вырвались. Ну теперь глядя в оба, пацанчик.
Dobra. Mam tą strzelbę, oprócz strzelby mam też karabin maszynowy A K, czy jakiś tam.
Это тебе не на дрезине кататься. В этом туннеле куча серьезных мужиков гуляла.
Dobra. Y, tutaj zakończyłem odcinek. Z tej strony to wszystko. Lajkujcie, subujcie, to mnie zmotywuje, do, żeby nagrać całą tą serię. Trzymajcie się. Spróbuję jeszcze tylko zapisać grę. Znów grę, opcję, wczytaj ostatni punkt, wyjść do menu głównego. Aha!
Hmm. Czy gra zapisuje się automatycznie? Nie mogę chyba sam tego robić. No dobra. Opcje, wczytaj ostatni punkt, wyjdź do menu głównego. Na pewno chcesz zrobić, zostaną dane utracone. No nic. Spróbuję i potem wam mm, powiem, czy faktycznie gra się zapisała.